Witajcie wszyscy w Kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy ekspresową sałatkę pod tytułem Goście w drodze. Co przygotować, aby było smacznie, efektownie i łatwo w przygotowaniu. Moi drodzy, zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowania tej sałatki. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Do tej sałatki potrzebujemy spore płaskie naczynie. Ja wezmę do zapiekania, może być również duży talerz. No i składniki, które Państwo widzą, będziemy nakładać. Szybciutko, ekspresowo. I tą sałatkę schowamy później do lodówki. Tak więc na same dno ja sobie wcześniej ugotowałam brokuł na parze. Ten brokuł należy połamać na kawałki, porobić takie różyczki. O proszę, tak wygląda. No i te różyczki sobie tutaj układamy. Można je rozerwać, żeby były mniejsze. Następnie do sałatki dodajemy pokrojonego pomidora, ogórka, por i czerwoną paprykę. Należy tak posypać po wierzchu. Ja mam po jednej sztuce, nie dodaję więcej, aby warzywa nie zdominowały smaku sałatki. Możemy lekko wymieszać. Teraz kukurydza, jakieś dwie, trzy solidne łyżki wystarczy. Można również troszkę tak przemieszać. Do tego jajeczka. Ja kroję na cztery i tak ładnie ułożę. I tutaj dodamy jeszcze łososia. Może to być tuńczyk. W sumie, jeżeli nie lubicie łososia, możecie go ominąć. Ja bardzo lubię łososia w sałatce, tak więc go dodaję. Takie większe kawałki lub mniejsze układamy, proszę, w małych odstępach, tak aby ten łosoś był widoczny. Leciutko zawijamy, wciskamy do środka. Tu mam taki większy kawałek, to go przerwę na pół. Myślę, że łososia wystarczy. Proszę, sałatka już wygląda tak pięknie. Teraz zrobimy sos. Do miseczki przekładamy czterysta mililitrów jogurtu greckiego gęstego. Do tego jedna łyżka majonezu, trzy ząbki czosnku, ja mam takie mniejsze. Do tego szczypta soli, nie za dużo, tylko dla smaku. I jedna łyżeczka cukru. Wszystko dokładnie mieszamy. I tutaj możemy dodać odrobinę koperku. Ja użyję mrożonego. Sos należy jeszcze spróbować, czy nie trzeba dołożyć tutaj przypraw. Wspaniale.
No i pozostało nam udekorować ją sosem. Ja dam tak miejscowo ten sosik, aby nie mieszać sałatki, żeby ona bardzo ładnie wyglądała. Zróbcie takie kleksy. Można tutaj jeszcze dołożyć słonecznik prażony, ale niekoniecznie. To zależy, kto lubi. No i proszę, sałatka gotowa, ekspresowo. Cieszy oczy, jest smaczna i łatwa w przygotowaniu. Ja sobie ją nakryję i schłodzę. Wyciągnę w momencie, kiedy przyjdą goście. Ona troszkę mi się schłodziła, jednak ja ją jeszcze włożę do lodówki, ale zanim to zrobię, to ja ją spróbuję. Tak, prosto z miski. Brokułek. Rewelacja. Sałatka jest przepyszna, naprawdę. Ten łosoś tutaj świetnie pasuje. Możecie łosoś zamienić na tuńczyka lub ewentualnie, jeżeli nie lubicie, nie dodawać tej ryby. Naprawdę sałateczkę polecam. Szybko się wykonuje i pysznie smakuje. Ja będę się nią delektować wieczorem. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.